Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, a dzisiaj was zapraszam na recenzję pierwszego wydania magazynu LEGO Ninjago w języku polskim na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Będzie również na tą gazetkę konkurs, więc warto oglądać ten materiał do samego końca. Więc tradycyjnie każdy w tym momencie zostawia łapeczkę w górę, aby jak najwięcej osób mogło się zapoznać z najnowszym wydaniem magazynu LEGO Ninjago, jak i również zachęcam was do zostawienia subskrypcji na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych odcinków, jeżeli chodzi o recenzję gazetek LEGO wraz z konkursami, a do motywacji wyświetlam mocnych dziesięć nowych subskrybentów. Zanim zaczniemy, to troszeczkę takie małe ogłoszenie parafialne. Dla tych, którzy chcą słuchać, no to niech słuchają, a dla tych, którzy nie chcą słuchać, no to niech przewiną do tej minuty. I już wam wytłumaczę, o co chodzi. Otóż na moim kanale nie było recenzji gazetek LEGO od prawie że trzech miesięcy, odczuwałem taką sieczkę, no ale w końcu dzięki temu, że już skończyły się egzaminy zawodowe, no jestem już świeżo po egzaminie praktycznym, który też zdałem na sto procent na całe szczęście, bo były tam łatwe zadania, ale to temat na inny odcinek, no to w końcu mam już wygospodarowany czas, by nadrobić gazetki LEGO, a troszeczkę tego jest. No i też postanowiłem nieco poeksperymentować z formą, jest ona troszeczkę podobna do tego z roku dwa tysiące dwudziestego z czasów pandemii, a przykładową recenzję macie umieszczoną w opisie filmu, taką z roku dwa tysiące dwudziestego, a prowadziłem je do tej pory w formie standardowej, więc dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, czy mam pozostać przy starej formie, która się sprawdziła, ale też czy pozostać i przy nowszej formie, taką z czasów pandemii. No i teraz przechodzimy do głównego tematu odcinka, jakim jest recenzja pierwszego wydania magazynu LEGO Ninjago na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Co prawda ta gazetka jeszcze nie miała swojej premiery, a przypomnę, ona będzie mieć miejsce dwudziestego czwartego stycznia, to dzięki uprzejmości wydawnictwa BlueOcean miałem okazję tą gazetkę zrecenzować przed premierą. No i co otrzymamy właśnie w tym pierwszym wydaniu magazynu LEGO Ninjago na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci? Otóż otrzymamy minifigurkę złotego Oni Lloyda, rzecz jasna bez maski Oni, co jest troszeczkę dziwne, no ale jednak sam dodatek jest spoko. Jeżeli chodzi o torsik, nóżki, no i również resztę minifigurki, no to prezentuje się znakomicie. No troszeczkę mi tutaj brakuje tej maski Oni, no ale umówmy się, co można otrzymać w cenie dwudziestu złotych, gdyż tak na całe szczęście wraz z rokiem dwa tysiące dwudziestym trzecim cena nie poszła do góry, ale nieuniknione jest to, że w przyszłości ta cena będzie jeszcze wyższa, biorąc pod uwagę wciąż rosnącą inflację. No i również jeżeli chodzi o wyposażenie minifigurki, no to oczywiście mamy tradycyjnie katanę, no i również, co się często zdarzało nie spotykać w gazetkach LEGO Ninjago, to naramiennik na minifigurkę Lloyda. W tym przypadku oczywiście. Natomiast główną bronią jest trójząb energii i nie ukrywam, troszeczkę ta konstrukcja broni mi przypomina mroźne berło z czwartego wydania magazynu LEGO Ninjago z roku dwa tysiące dwudziestego, w którym otrzymaliśmy rzecz jasna minifigurkę Lodowego Cesarza. No i oczywiście sam dodateczek otrzymuje ode mnie dziesiąteczkę, jak wspomniałem przy okazji przecieku odnośnie właśnie tej samej minifigurki. I z takich pozostałych dodatków to otrzymujemy między innymi saszetkę z sześcioma kartami z ósmej nowej serii kart LEGO Ninjago, w końcu debiutuje w naszym kraju, jak i również kartę limitowaną z tej samej serii kart LEGO Ninjago, tym razem mamy skrystalizowanego Mrocznego Władcę o numerze jedenaście. Zacznę niestandardowo od informacji odnośnie przyszłego wydania magazynu LEGO Ninjago. Otóż w następnym numerze otrzymamy minifigurkę Złotego Smoka Jaya i jego premiera ma mieć już miejsce dwudziestego pierwszego lutego, natomiast winiaczek będzie mieć miejsce tego samego dnia, co debiutujące wydanie magazynu LEGO Ninjago z minifigurką Złotego Lloyda Oni w Polsce. Jeżeli chodzi o moją opinię odnośnie tego dodatku, no to nie muszę wam tutaj mówić, zresztą wszystko omówiłem w odcinku dotyczącym przecieku z tą minifigurką. Także bez przedłużenia przechodzimy do omówienia samej treści magazynu, a później przejdziemy do jego podsumowania. Jeżeli chodzi o samą treść tego magazynu, to oczywiście co mamy? Okładkę związaną z szesnastym sezonem LEGO Ninjago, jak i również główne postacie na tej okładce, czyli Zane oraz Cole, no i również zdjęcie minifigurki, jaką otrzymamy w tym wydaniu. Lecąc dalej, mamy oczywiście nowość związaną z ósmą serią kart LEGO Ninjago. Łącznie tych kart jest dwieście pięćdziesiąt sześć, więc całkiem dużo. Mamy również tradycyjny, jak na magazyny LEGO Ninjago przystało, spis treści. Informacje o zabawce minifigurki Złotego Lloyda Oni wraz z instrukcją, więc nie trzeba się posiłkować internetem oraz kodem, który jest umieszczony na saszetce, jak zresztą można zauważyć. No i lecąc dalej, mamy oczywiście kolejne misje, jak chociażby szalona lekcja latania. Zresztą to jest podzielone na dwa zadania, mianowicie mroźny alert oraz sobowtórowy alert. Lecąc dalej, kolejną misję mamy, uwaga, lawina skalna, reklama najnowszego wydania magazynu LEGO Batman, komiks część pierwsza, dżunglowe Ding Dong, które później i tak będzie przerwa, ciąg dalszy na stronie dwudziestej drugiej. Misja, wyzwanie w głuszy. Takie oto dwa ciekawe plakaty, Złoty Smok Kaja oraz Mecha Samuraja X Ni z szesnastego sezonu. Misja, Osłupienie oraz Blask, druga część komiksu.
No i mamy już koniec. Informacje, ostateczny triumf drużyny. Mamy tutaj pięć drużyn: gazeciarze, Merlopianie, mieszkańcy Shintaro, więźniowie oraz wężony. Nowość, opowiedz światu swoją historię LEGO Ninjago z Ninjago Next. Składniki mega przygody, no zresztą to możemy ułożyć wedle własnej wyobraźni. Mamy również konkurs, w którym można wygrać zestaw, mianowicie Smok Gromu Jaya. Mamy tutaj oczywiście rysunki nadesłane przy okazji zapewne jedenastego wydania magazynu LEGO Ninjago z zeszłego roku z minifigurką Mrocznego Władcy, mimo że tutaj informacji nie ma. No i to, co wam pokazywałem przed chwilą, niecałe trzy minuty temu, czyli minifigurka Jaya w następnym wydaniu magazynu LEGO Ninjago, czyli już tutaj mówiłem o nim dużo. Mamy oczywiście reklamę magazynu LEGO Jurassic World dostępny w sprzedaży od dwudziestego szóstego stycznia, jak i również mamy reklamę nowej serii kart LEGO Ninjago. Podsumowując i reasumując, początek roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego w magazynach LEGO Ninjago jest bardzo ciekawy i oby tak dalej, bo naprawdę dodatki powinny być coraz bardziej ciekawe, no ale też od czasu do czasu można powiedzieć, że raz na ruski rok trzeba iść na jakiś kompromis w postaci jakiejś gorszej minifigurki, tak jak miało to miejsce w przypadku minifigurki Lloyda, która trafiła w zeszłym roku do wrześniowego wydania magazynu LEGO Ninjago. No i jak wspomniałem, no to sam dodatek, no i również całokształt tego wydania magazynu, no to wiadomo, otrzyma ode mnie dziesiąteczkę. A jaka jest wasza ocena, no to koniecznie podzielcie się z nią w komentarzach. No i również jeżeli chodzi o samą treść, to to też jest naprawdę dosyć ciekawa. Jeżeli chodzi o dodatek, no to też jest bardzo ciekawa, w szczególności ten, co otrzymamy w następnym numerze. No i również te bonusy w postaci nowej saszetki z kartami z ósmej serii kart LEGO Ninjago, czy też karty limitowanej Mrocznego Władcy. Nie mogłem także zapomnieć o konkursie, który dla Was organizuję, zresztą wspomniałem o tym na wstępie materiału, gdyż do wygrania jest nowa zafoliowana gazetka LEGO Ninjago właśnie z minifigurką Złotego Lloyda Oni. I co trzeba zrobić, by właśnie wygrać taką oto gazetkę? Po pierwsze, obowiązkowo zostawić łapeczkę w górę, po drugie, obowiązkowo zostawić subskrypcję na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, no i po trzecie napisać komentarz o treści biorę udział. No a pytaniem konkursowe jest następujące: jaki planujesz kupić zestaw, a jakie zestawy planujesz kupić z LEGO Ninjago w tym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim? Sam konkurs potrwa do trzeciego lutego do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, więc niecałe dwa tygodnie, a wyniki się ukażą czwartego bądź jedenastego listopada przy okazji odcinka Brick Paper, która będzie w jednym z sobót. No i oczywiście z tego miejsca chciałbym Wam życzyć powodzenia w wzięciu udziału w konkursie. Tradycyjnie koniecznie podzielcie się w komentarzach, co sądzicie o tym wydaniu magazynu LEGO Ninjago na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i czy macie już, a raczej planujecie się zaopatrzyć właśnie w te wydanie magazynu.
Tradycyjnie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to przypinam serduszko osobom, którzy dodadzą dopisek w swoim komentarzu o treści Złoty Lloyd. Tradycyjnie zachęcam Was do zajrzenia i zaobserwowania moich social media i widzimy się już niedługo.